I już koniec. Już teraz. Już. Już nic nigdy nie będzie takie same. Oj, nigdy. Ale, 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 to dopiero koniec fazy grupowej. Ten mundial dopiero teraz wkracza w fantastyczną fazę, fazę, w której zaczynamy grać o medal, zaczynamy grać już o coś. Teraz każdy mecz decyduje absolutnie o wszystkim. Zapraszam Was na podsumowanie fazy grupowej Mundialu Katar dwa tysiące dwadzieścia dwa, a ta była naprawdę interesująca. Padało wiele zaskakujących rezultatów, wiele zaskakujących wyników. I o tym teraz w tym krótkim materiale. Rozpoczęło się już w sumie od pierwszych dni, bowiem pierwszym z pojedynków na tych mundialu w naszej grupie Arabia Saudyjska pokonała kogo? Argentynę. To była prawdziwa sensacja. To było coś niesamowitego. Taki underdog z Arabii wygrywa z Argentyną. Czy ktoś by przed mundialem takie coś przewidział? Ja nie. Lecimy dalej. Kolejne dni tego mundialu. I co? Dania z Tunezją. Dania z Tunezją co zero zero. Każdy pamięta, jak Dania zagrała na Euro dwa tysiące dwadzieścia plus jeden. Okej, oni tam większość meczów rozgrywali u siebie na stadionie w Kopenhadze. Tam kapitalna atmosfera, Parken, kapitalny to był stadion, dalej to jest. Atmosfera nieprawdopodobna, ale sensacja, Dania zero zero z Tunezją. I lecimy dalej. Kto, czy była kolejna sensacja? Maroko, Chorwacja. Maroko zero zero z wicemistrzem świata. Przypominam, że Chorwacja jest aktualnym wicemistrzem świata. Być może zapomnieliście, ale tak, tak, tak. Chorwacja jest aktualnym wicemistrzem świata i zremisowali z Maroko, które koniec końców z tej grupy wychodzi z pierwszego miejsca. Czaicie? Maroko z pierwszego miejsca. No, cuda, cuda na kiju i co? I Niemcy z Japonią. Niemcy z Japonią dwa do jednego. Wow, wow, wow. Ale o tym już film był, więc tu się nie będę dłużej rozwodził, ale kolejna stacja. Potem lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy. Urugwaj, Korea Południowa zero do zera. Urugwaj? Schyłki karier wielu fantastycznych piłkarzy. Suareza i innych, choć kurwa, Suarez chyba nie gra nawet. Dobra, kompromitacja. Dobra, lecimy dalej. No, czy były jakieś kolejne sensacyjne wyniki? Tak spoglądam, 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 spoglądam. I było dużo tych sensacyjnych wyników, było bardzo dużo tych sensacyjnych wyników i tych sensacyjnych wyników pewnie będzie jeszcze dużo. I mam nadzieję, że ta świetna faza grupowa, która właśnie się zakończyła, była tylko preludium do tego, co rozpocznie się jutro. A jutro rozpoczyna się faza pucharowa. Faza pucharowa Mistrzostw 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 Świata. Argentyna, Australia, Holandia, U S A. Będzie, będzie, będzie się działo. Zapraszam. Stawiajcie łapki w górę, subika, co tam chcecie. Cześć!